Witajcie, dziś chciałabym Wam polecić jedną z moich ulubionych książek, która nosi tytuł Drogocenna ćma i jest to powieść detektywistyczna. Co najważniejsze, nie musicie znać części pierwszej, pozytywki, by bez reszty wsiąknąć w świat londyńskiej śmietanki towarzyskiej i jej mrocznych tajemnic. Gdyż Catherine Woodfin zadbała o to, aby nowych czytelników wprowadzić we wcześniej wykreowane uniwersum w kilku zdaniach. Debiutująca w towarzystwie Veronica Whiteley odkrywa, że drogocenna broszka w kształcie ćmy, którą podarował jej mężczyzna starający się o jej rękę, zaginęła. Dziewczyna jest zdruzgotana. Nie chce powiadomić o zaistniałym incydencie policji, ani wynająć prywatnych detektywów, ponieważ boi się skandalu. Dlatego prosi o pomoc Lil i Sophie, ekspedientki w domu handlowym, o których stało się głośno po tym, jak rozwiązały zagadkę skradzionej pozytywki. Wkrótce okazuje się, że znalezienie biżuterii to zaledwie wierzchołek góry lodowej, a młodzi detektywi bez licencji wpadają na trop przestępcy, który szantażuje przedsiębiorców w gorszych dzielnicach Londynu i sami wpadają w potrzask. Książka zgrabnie łączy wątki takie jak aranżowane małżeństwo czy wystawne bale z mrocznym światem haraczów, morderstw i kradzieży w biedniejszych częściach Londynu. Same miasto ukazane jest zresztą jako pełne kontrastów. Z jednej strony luksus rezydencji arystokracji i pełen przepychu dom towarowy, który wyznacza trendy pośród lokalnych bogaczy, a z drugiej strony nędzne dzielnice portowe i pozbawiona skrupułów walka o wpływy. Sophie i Lil są pełnokrwistymi bohaterkami, które pokazują, że są nie mniej warte od otaczających je mężczyzn. Zaskakują odwagą, którą czasami można wziąć za lekkomyślność. Są lojalne, a przy tym inteligentne, spostrzegawcze i przebojowe. To wszystko sprawia, że Sophie i Lil, panienki z początków XX wieku, są naprawdę bliskie współczesnym czytelniczkom powieści Catherine Woodfin, które dobrze wiedzą, że mogą robić to, co chcą. Polecam tę książkę, bo na swoim przykładzie wiem, jak wielu emocji i frajdy mi dostarczyła. Dzięki niezwykłej historii mogłam się poczuć jak prawdziwy detektyw. Niesamowity klimat i dużo wrażeń. Obiecuję, że to zapewni Wam właśnie drogocenna ćma.